Witam wszystkich serdecznie na kanale Be-Art Tarot. Dzisiaj zrobimy takie czytanie bonusowe dla wszystkich znaków zodiaku i zobaczymy, co odchodzi już wraz ze starym rokiem, a co przychodzi do nas w roku 2024. Proszę pamiętać, że są to odczyty ogólne, nie ma możliwości, by w pełni rezonowały z każdym, więc proszę wziąć tylko to, co rezonuje, co działa, co pomaga w Waszej osobistej sytuacji, a to, co nie ma wpływu na Was, to należy odrzucić. Dobrze, w pierwszej kolejności zrobimy sobie czytanie, <clears throat> przepraszam, dla znaku zodiaku baran i wyciągniemy jedną kartę na rok 2023, co odchodzi już od Was, z czym nie będziecie musieli mieć do czynienia. Wypadła nam karta i już sobie <clears throat> przeczytamy, o co chodzi. I mamy kartę mocy, kartę <clears throat> wewnętrznej siły, odwagi, współczucia i to jest karta, która odpowiada w tarocie karcie siły. Tu przede wszystkim była do tej pory zachowana równowaga pomiędzy ciałem, umysłem, duszą i dzięki temu wszystko można było pokonać, osiągnąć pozytywny wynik. I każda przeszkoda, każdy błąd pomagał budować wiedzę i zrozumienie dla otaczającego świata. Kiedy popełnia się jakieś błędy, to jest to jakby szansa na to, żeby się zatrzymać, posłuchać i zadać sobie pytanie, czego mam tutaj się nauczyć i jak mogę poprawić swoją sytuację. I wszelkiego rodzaju błędy, które są popełniane po drodze, dają jakby szansę na odkrycie swoich słabości i tego, co należy zmienić i które obszary życia wymagają poprawy.
Więc to jest jakby moc i siła, którą można rozwijać tak skutecznie, żeby one działały w harmonii w każdej sytuacji. Więc ta karta może mówić o tym, że do tej pory miałeś ogrom siły do tworzenia, do kreacji, do reprezentowania swoich wartości, takich jak siła woli, odwaga, współczucie. I to pomagało ci równocześnie pokonać wiele trudnych sytuacji, podołać niekorzystnym różnym warunkom. I być może w starym roku dzięki tej sile, dzięki tej mocy byłeś w stanie pokonywać te wszystkie przeszkody i być może nauczyłeś się również, jak wykorzystywać tą swoją siłę, te swoje ukryte błogosławieństwa i wykorzystywać je po to, żeby poprawić swoją sytuację. Zobaczmy w takim razie, co przychodzi do Ciebie w nowym roku 2024. Zobaczmy, jakie energie przychodzą do baranka w nowym roku. I mamy kartę Królowej Pentakli. Więc tu jest bardzo duże uziemienie już, przede wszystkim skupianie się na swojej rodzinie, na swoim otoczeniu, na swoim domu, zamiłowanie do piękna, do sztuki, bardzo rozsądne podejście do wszystkiego, dbanie o swoją rodzinę, o kwestie materialne, finansowe, więc w nowym roku może to być bardzo ważne postępowanie w sposób bardzo praktyczny, dbanie o swoje dobra, o swoje miejsce na ziemi, o swoją również rodzinę, otoczenie, w którym się znajdujemy.
Więc w tym roku możesz postawić przede wszystkim na swoją rodzinę, na swój dom, upiększanie swojego domu, ale również przede wszystkim zadbasz o siebie, o swój wygląd, o swoje dobre samopoczucie, o swoje otoczenie, nie tylko zewnętrzne, ale również wewnętrzne. Będziesz osobą bardzo opiekuńczą, niezwykle pomysłową, kreatywną. Być może zajmiesz się aranżacją swojego domu, swojego otoczenia, ogrodu, tak żeby było wszystko piękne. Być może będziesz również w rozsądny sposób wydawała zgromadzone pieniądze lub też gromadziła zasoby po to, by lepiej było ci się poruszać, lepiej żyć, tak? To również może mówić o tym, że zadbasz o swoją kondycję fizyczną, być może skorzystasz z usług profesjonalistów, kosmetyczek, fryzjerów, dokonasz zakupu ładnych ubrań. Tu przede wszystkim w tej karcie przejawia się zdolność do upiększania wszystkiego wokół siebie, bardzo duża rozwaga, równocześnie miłość do dzieci, do zwierząt. Również może być zmiana nawyków żywieniowych, więc to dobry jest również czas na podejmowanie różnych działań zdrowotnych w kierunku własnego zdrowia. I wyciągnę dla Was jeszcze karty wyroczni na ten nowy rok. I drugą z drugiej talii jeszcze wyrocznie.
Dobra. Pierwsza karta mówi o gotowości, o byciu gotowym, wyciąganiu pewnych rzeczy na światło dzienne. Ona mówi również o tym, że będziesz w bardzo dobrej formie, jesteś gotowy na osiąganie sukcesów w swoim życiu, tego, czego pragniesz, czego potrzebujesz. Posiadasz odpowiednią mądrość, wiedzę i czujesz przede wszystkim, że wkrótce w Twoim życiu rozpocznie się nowy etap. Ludzie będą reagować na Twoją pewność siebie i będą Ci również ufać, więc jest to pomyślny czas na rozpoczynanie nowych rzeczy. Jesteś gotowy na to, żeby pójść naprzód. I drugą kartę mamy, która mówi o oszustwach. Jest ona ostrzeżeniem, że w Twoim otoczeniu może znajdować się osoba, ktoś, kogo znasz lub z którym masz do czynienia, być może w kwestiach zawodowych, kto może być dwulicowy. Może też za Twoimi plecami rozpowszechniać jakieś plotki. W każdym bądź razie jest to karta ostrzegająca o tym, że wokół Ciebie mogą być jakieś manipulacje lub sprawy ukryte. Więc warto jakby na to zwrócić uwagę i również upewnić się, że ma się wszystkie informacje, które potrzebujesz, aby pewne sprawy załatwiać również w sposób uczciwy i bezpieczny, ponieważ gdzieś wokół mogą być jakieś niebezpieczeństwa z tym związane. Wyciągnę dla Was jeszcze jedną kartę od przesłań anielskich. Bądź cierpliwy, wszystko ma swój czas. Dobrze, dziękuję Wam serdecznie za to króciutkie czytanie. Zapraszam już na czytania miesięczne na nowy rok. A dzisiaj życzę Wam dużo miłości i do zobaczenia.